W pierwszym rzędzie chciałem podziękować instytucji, którą pan kieruje, za to, co robicie, a szczególnie za działalność edukacyjną, działalność edukacyjną z młodzieżą, bo to uważam, że to jest jeden z ważniejszych elementów waszej działalności. Mam takie dwa pytania. Pierwsze to jest związane z obławą augustowską. Chciałem się spytać, czy co, co państwo robicie, oprócz tego, że czekacie na informacje od strony rosyjskiej, co ze swojej strony robicie, żeby tą sprawę wyjaśnić? I druga sprawa, często zdarza, zdarzało się tak, że państwo wysyłaliście e, pismo do osób e, z informacją, że chcecie e, wnioskować o przy, przyznanie medalu Sol, Wolności i Solidarności.
Do pytań?
Za jakiś czas odsyłacie, odsyłacie odpowiedź, bo trzeba oczywiście się zgodzić na to, prawda, żeby, żeby taką procedurę prowadzić. Odsyłacie informację, że niestety nie możecie przydzielić tego medalu z takich czy z innych względów, bo ktoś dostał wyższe odznaczenie. Uważam, że to jest chyba trochę błąd. Trzeba najpierw sprawdzić to, czy, czy ta osoba może się ubiegać o taki medal i jeśli może, to wtedy wysyłać do niej pismo, bo to trochę jest, że tak powiem, moim zdaniem nie tak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Pan senator Michał Seweryński, bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Przyłączam się do wcześniej sformułowanego pytania o sprawę obławy augustowskiej, konkretyzując je w ten sposób. Czy Instytut zamierza wszcząć śledztwo w tej sprawie? To po pierwsze. Po drugie, czy na podstawie wyników badań w sprawie ofiar terroru stalinowskiego, polskich komunistów właściwie, na cmentarzu powązkowskim, Instytut również zamierza wszcząć śledztwo? I dwie uwagi na marginesie. Sprawozdanie byłoby pełne, gdyby to, co pan prezes powiedział w sprawie wołyńskiej zbrodni, ludobójstwa na narodzie polskim, znalazło się w pisanej części sprawozdania. I sprawozdanie byłoby również lepiej skonstruowane, gdyby ważne, merytoryczne informacje o działalności Instytutu przynoszące mu chlubę były nie zepchnięte do wstępu, tylko do merytorycznej części tego sprawozdania. To na przyszłość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan senator Wiesław Dobkowski. Pytanie? Pytanie, tak, panie senatorze, teraz pytanie. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, nie, nie, nie słyszałem nazwiska dobrze. Panie, dziękuję panie marszałku, panie, panie prezesie.
Mam pytanie, czy są prowadzone prace dotyczące miejsca pochówku szczątków bohaterów z mojego okręgu wyborczego? Oto chodzi mi o straconego w Łodzi w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku twórcy konspiracyjnego Wojska Polskiego. On był stracony po wyroku śmierci, który otrzymał od ówczesnego sądu. Twórcy konspiracyjnego Wojska Polskiego, ówczesnego kapitana, a obecnie pośmiertnie został mianowany generał brygady. Chodzi o Stanisława Słomczyńskiego Warszyca. I jeszcze jest i, i oczywiście innych żołnierzy konspiracyjnego Wojska Polskiego, który, o których nie, nie wiadomo, gdzie są pochowani. I również o bohatera ziemi bełchatowskiej Ludwika Danielaka, który jeszcze działał kilka lat po aresztowaniu pana Sojczyńskiego i również został stracony w Łodzi. I drugie pytanie to takie, żeby wyjaśnić mi, bo pan prezes powiedział, że w I P N zgromadzone jest około dziewięćdziesiąt kilometrów akt archiwalnych, nie? Ja nie wiem, jak to, jak to są liczone, czy to czy jest, czy te kilometry, one mają szerokość, wysokość i kilometry, czy to jakieś pojedyncze kartki, czy jak, w jaki sposób te zbiory są liczone. Bo, bo nieraz się słyszy o tych kilometrach, ja nie mam wyobraźni, jak to się liczy, bo można sumować, ale jakie, par-, jakie partie, nie? Czy jakaś szerokość, wysokość, czy to jakieś księgi są, czy coś, żebym po prostu wiedział, jak to się liczy, bo to, to jest ilość taka dość pokaźna i po prostu trudno jest sobie wyobrazić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję uprzejmie. Odpowiadając na pytania panów senatorów dotyczące obławy augustowskiej, to rozpocznę od tego, iż takie śledztwo jest prowadzone w sprawie obławy. Ale mam ponad tysiąc śledztw rocznie, nie jesteśmy w stanie wszystkich wymienić, bo sprawozdanie wówczas no, miałoby naprawdę jeszcze kilkaset dodatkowych, dodatkowych, dodatkowych stron, aczkolwiek mam wrażenie, że obława augustowska to śledztwo akurat jest omówione z uwagi na to, iż w roku ubiegłym udało nam się pozyskać ważne dokumenty w tej sprawie. Natomiast odpowiadając na pytanie pana senatora Mamątowa dotyczące, co robimy, póki nie wpłyną dokumenty strony rosyjskiej, które oczywiście mają największe znaczenie, bo jesteśmy pewni, że w Rosji są przechowywane dokumenty, które przede wszystkim odpowiadają na podstawowe pytanie, gdzie ci ludzie zostali zamordowani i pochowani. Nie zakładamy, nie zakładamy rąk i takim podstawowym działaniem podjętym obecnie przez prokuratorów Oddziałowej Komisji w Białymstoku, która prowadzi to śledztwo, jest, jest yy, analiza zdjęć lotniczych. Yy, Po wojnie co kilka lat wojsko prowadziło naloty nad terytorium całego kraju. Co dwa lata wykonywano pełną dokumentację fotograficzną. Przy pracach na Łączce, o których dzisiaj sporo mówiliśmy, okazało się, że te zdjęcia lotnicze udokumentowały, oczywiście wbrew intencjom, także miejsca zbrodni i mogą posłużyć do odnalezienia miejsc pochówku.
Więc jeśli to miejsce znajduje się w obecnych granicach Rzeczpospolitej, czego nie wiemy i niestety są przesłanki, żeby w to wątpić, ale gdyby ono było, to na pewno zostanie tą drogą odnalezione. Także niezależnie od tego, czy otrzymamy te dokumenty, czy nie. I to jest jakby podstawowa metoda, to możemy robić, póki nie nastąpi przełom w odpowiedziach strony rosyjskiej na wnioski o pomoc prawną w tej, w tej kwestii. Jeśli chodzi o Krzyż Wolności i Solidarności i tą kwestię odmów, to powiem w ten sposób. To nie jest zasada wprowadzona przez Instytut Pamięci Narodowej, że w przypadku, gdy ktoś otrzymał wyższe odznaczenie, wyższe odznaczenie, nie może dostać krzyża, który jest dość nisko w tej hierarchii w tej chwili ustawiony. To jest zasada wprowadzona przez Kancelarię Prezydenta i w początkowym okresie nie było form współpracy przy sprawdzaniu tych wniosków. W tej chwili już przy współpracy z Kancelarią Prezydenta weryfikujemy, zanim do kogokolwiek wystąpimy, czy ta osoba nie ma wyższego, wyższego odznaczenia. Natomiast zwrócę też uwagę, że to nie tylko Instytut się zwraca o wyrażenie tej zgody, ale wiele stowarzyszeń społecznych, które jakby często nawet nie wiedzą, że jest taka zasada i rzeczywiście wpływają do nas wnioski już z tą zgodą osoby zainteresowanej, na które no musimy je poinformować, że no nie mogą być zrealizowane właśnie z uwagi na tą, na tą zasadę. Tak więc rzeczywiście w początkowym okresie to też był błąd po naszej stronie, ale już w tej chwili wprowadziliśmy mechanizmy, które temu zapobiegają. Odpowiadając na pytania pana senatora Seweryńskiego, Instytut Pamięci Narodowej prowadził i prowadzi wiele śledztw związanych ze zbrodniami komunistycznymi z lat czterdziestych i pięćdziesiątych. Jeśli mówimy o tych poszukiwaniach miejsc pochówku ofiar, to zwykle one dotyczą tych ofiar, w sprawie których toczy się już, toczy się już śledztwo, aczkolwiek te wyniki mogą być też istotne dla prowadzonych, prowadzonych, prowadzonych postępowań, bo wspomnę, że te odnajdywane szczątki, można powiedzieć, wiele nam mówią, jeśli mogę użyć takiej przenośni. Oczywiście w sposób symboliczny przemawiają do nas, ale też chociażby prowadzenie analiz medyczno-sądowych sprawia, że dzisiaj już dużo więcej wiemy na przykład o mechanizmach wykonywania wyroków śmierci. One dostarczają informacji o torturach. Były takie rodzaje tortur, które trwale odciskały się na kośćcu i dzisiaj lekarze sądowi są w stanie to, to odczytywać. Tak więc te poszukiwania na pewno też dużo wnoszą do tych, do tych śledztw. Aczkolwiek czasem jest... Tak, ale nie, nie ma śledztwa w sprawie miejsca pochowania. Są śledztwa w sprawie na przykład mordowania poszczególnych konkretnych osób czy jakichś grup. I tak są. Jak najbardziej są. Jeśli chodzi o brak w informacji tych naszych działań związanych z rocznicą wołyńską. To jest spowodowane tym, że omawiamy dzisiaj informacje za rok dwa tysiące dwunasty. One się znajdą w tegorocznej. Jak wiosną przyszłego roku złożymy, złożymy tą informację, ponieważ było pytanie, stąd było to moje uzupełnienie. Jeśli chodzi o wstęp, to wstęp jakby jest przewodnikiem, natomiast wszystkie informacje, które są w wstępie, są również rozwinięte w części, części merytorycznej. Jeśli chodzi o pytania pana senatora Dobkowskiego dotyczące Łodzi, to poszukiwania generała Sojczyńskiego były prowadzone, aczkolwiek one do tej pory nie zakończyły się powodzeniem i też w nich aktywną rolę odgrywa Uniwersytet Łódzki, Instytut Archeologii, który ma taki już wieloletni projekt. W toku tych poszukiwań do tej pory nie odnaleziono żadnych szczątków z okresu powojennego, natomiast odnaleziono jedną z mogił ofiar terroru niemieckiego z okresu drugiej wojny światowej. W sprawie Ludwika Danielaka kusi mnie, żeby od, od, udzielić odpowiedzi twierdzącej, ale wolę to zweryfikować, pozwolę sobie udzielić odpowiedzi pisemnej, czy rzeczywiście już te szczątki zostały odnalezione. I technika liczenia, liczenia akt, ona jest, polega na tym, iż mierzy się metry bieżące zajmowane, półek zajmowanych przez akta. Czyli to jest tak, jakby je postawić obok siebie. Wszystkie to one by właśnie około dziewięćdziesięciu kilometrów zajęły.
Jednak Wojtek. Czyli tak,
Dziękuję bardzo.